Trzy rozwijające się trendy w sprzedaży zwrotów konsumenckich w 2025 roku. Numer 1. Live streaming. Jest to coś pomiędzy sprzedażą stacjonarną a internetową, dlatego że klient może sobie z łóżeczka odpalić live'a i kupić coś u swojego ulubionego sprzedawcy, którego polubi. Ten model, mam wrażenie, że nie ma prawa zapełnić rynku, dlatego że każdy wybiera sobie swoją ulubioną osobę, do której wpada na transmisję i oczywiście wybiera sobie osobę, która ma ten towar, który aktualnie ją interesuje. 2. Licytacje. W każdej formie, od każdej kwoty, czy od złotówki, czy od 10 zł, czy na transmisjach sprzedażowych, czy na grupkach na Facebook, a może na 24-godzinnych relacjach. Każda forma jest dowolna. Ludzie uwielbiają licytacje, licytują, lubią to robić. Jest dreszczyk emocji, więc jest to fajny pomysł na sprzedaż produktów w dużej ilości. 3. Trend sprzedaży na zagraniczne rynki. Coraz więcej platform e-commerce lub portali ogłoszeniowych wchodzi na zagraniczne rynki typu Słowacja, Węgry, Czechy, Niemcy i tak dalej. Mam wrażenie, że ten trend będzie tylko się rozwijał, więc jeszcze do końca tego roku pewnie będziemy mogli sprzedawać na portalach, które obsługują 5 lub więcej krajów. A jeżeli chcesz więcej kontentu o zwrotach konsumenckich, zaobserwuj ten kanał.